No dobrze, moi drodzy. Tak jak obiecałem, tak drugi odcinek, oczywiście tak od razu z bomby nagrywam drugi odcinek, dlaczego, bo nie, prawda? Bo wenę mam czas, tak mam chęć, to nagrywam z bomby drugi odcinek. Skończyłem nagrywać pierwszy odcinek, oczywiście już nagrywam drugi, bo po prostu chciałem tak zrobić, wiecie? No, ale oczywiście ten pierwszy odcinek, tak, ja go obejrzę za chwilę sobie oczywiście, to ja go wrzuciłem na Instagramie i na YouTube, tak, na Instagramie się zaczął przesyłać jako rolka, a na YouTube jako filmik się też zaczął przesyłać, więc spokojnie, on za jakiś czas będzie, jak on już będzie przesłany, tak, to wiecie, że ja go wam zapiszę osobno i na kolekcję moich wideo, dobrze? Więc wtedy to będzie, bo jak to wyjdzie, wtedy ja to zapiszę na pewno, okej? Tak? No. No dobra, bo ja sobie jeszcze popiję tutaj, bo mi się chce znowu pić, wiecie? <laughs> No właśnie, nie wiem. Powinienem pić wodę, a nie Sprite'a, no ale Sprite jest lepszy, wiadomo. Zresztą wiecie, że ja lubię Sprite'a. No właśnie. Oczywiście tam, tutaj są te ery, bo wiecie, że tam mówimy o tamtych erach, tak, to co musiałem powiedzieć, a tutaj powiem o tych erach, tak, bo to są ery na ten filmik, to są ery na ten filmik, tak, ja wiem. Tylko mi chodzi o to, że najpierw, żeby nie było, powiem o tym, tak, bo o tym nie zdążyłem powiedzieć, bo o tym zdążyłem, tak, o tym zdążyłem, Lisa Hirek, nie bardziej te ery, ale o tym przypomnę, tak, bo o tym nie zdążyłem mówić na film jedyneczce, a skoro jest dwójeczka, to wiadomo, że to przypomnę wtedy, nie? Bo to też jest ważne, a to też jest ciekawa płyta, nie? No. No dobra. Bo wiecie, że kwestia setów tak na Instagramie, to wiecie, że ja setów jeszcze nie dałem żadnych, tak jeszcze nie dałem, ale ja te co robię zdjęcia, tak to co robię screeny, na pewno będę dawać tak później. Bo teraz tego nie ma, tak, ale to na pewno tam tak pewnie powiszę wzgórze, albo po prostu, bo giniarze wiecie, że mam o 17, nie? O 17 giniarze, więc tak sądzę, że do 17 albo po prostu powiszę wzgórze, na spokojnie będę dawać te sety, tak, sety, nie sety. Bo wiecie, że inaczej macie rację, tak, inaczej będę to dawał na setach, ale ja wam te sety na Instagramie dam, spokojnie, one nie zginą, tak, teraz ich nie ma, ale one będą, tak, teraz są rolki, tak, teraz są rolki, teraz nagrywam dla was odcinki, tak, na YouTube będzie to, na Instagramie macie to, oczywiście, wiem. Ale jak rolki już będą przesłane wszystkie, tak cała trójeczka, to wtedy, bo czwóreczka chyba niekoniecznie dzisiaj planuję, bo ostatnio było 5 filmów, więc wystarczy, ale sety na pewno będą, tak na Instagramie, spokojnie, to nie zginie, to na pewno będzie. Teraz nie, ale to później będzie, tak? Dobrze? No, ja tego w serwer nie włożyłem, więc spokojnie, ja to dam na pewno. Inaczej na relacjach, inaczej na setach, ale to na pewno będzie, tak? Dobrze? Tak samo set ze statystyk, tak? Na YouTube to macie, na stronie to macie, ale na Instagramie jako sety to będzie, bo na relacjach to było, a na Instagramie to jako sety jeszcze będzie. Tak? Ja to też dam, spokojnie, to nie zginie, tak? Będę chciał, to dam. Ja to dam na pewno, spokojnie, do końca dnia na pewno to będę dawać wszystko. Tak, to co zrobiłem zdjęcia wczoraj, no wczoraj, myślę, to jest wczoraj, tak wczoraj, więc zapis dnia, że tak powiem, to jeszcze go będziecie mieć na setach. Z dzisiaj też coś będziecie mieć, prawda? No właśnie, i to tyle. Tak, dobrze? Z tej kwestii to wszystko.
Bo muszę przypomnieć o tych erach, o tej erze, tak, o tych erach powiedzieć, bo te są na ten filmik, a to są, żeby przypomnieć, bo tam nie zdążyłem o tym powiedzieć, nie? O tej erze. Ale te oczywiście Out Now jest jak najbardziej, dodatkowo to też Out Now, tak, oczywiście. Inne ery są ważniejsze, oczywiście Western tak, są i Fadis, tak, o nich mówić nie będę, ale one są najważniejsze, wiadomo, tak, From the Vault, nie From the Vault. Zachęcam sobie Western tak, From the Fadis, tak, warianty, nie warianty, prawda? Fizycznie wszystkie warianty będą z tej ery i z tej ery. Pudełek do tych nie ma, takie wiem, ale do fizycznie wszystkie warianty wiecie, że albumowe, epkowe będą do kupienia, brązowe, trebowe też będą, nie? No. I oferty też będą na poszczególne warianty z tych er. Wersją takie są Fadis, zachęcam słonia, tak, Out Now, the Hit, i tu na stronie, tak, dobrze. I to wszystko. Bo tutaj są te rzeczy, bo chodź tutaj. No, bo to pajacuję, nie? No. Bo tutaj jest sezon życia, oczywiście, a to jest dobry fakt, zimna herbata i odcień życia From the Vault, dobrze? No dobra, bo po scenie widzę już, ja tam na poprzednim filmie mówiłem, że są od wczoraj po scenie, jest 6 postów seryjnych, w tym jeszcze siódmy, tak? Macie 7 postów, czyli 6 typowych i siódmy macie dodatkowy, z tymi zapiskami, prawda? Więc to macie do zobaczenia, tak, na YouTubie. Dzisiaj posty kolejne na YouTubie będą, to nie wątpię, tak, ja je dam na pewno, jak będę mógł, bo po 17 tak na pewno dam jakieś posty typowe, tak kolejne, więc spokojnie to też wtedy będzie, nie zginie. Prędzej będą chyba pewnie sety na Instagramie, ale na YouTubie posty też na zmienione będą później, dobrze? Bo to też dam na pewno, tak. Teraz są filmiki, tak, oczywiście, ale potem będą na pewno te posty na YouTube jeszcze, tak? Dobrze? No. Bo ze strony wiecie, że macie wszystko, nie? Póki co. Bo okładki na From the Vault, Christmas Songs wiecie, że do końca września, tak? Ja ich nie przygotowałem jeszcze, ja wiem, ale ja je przygotuję na pewno, tak? Dzisiaj nie, ale jutro albo pojutrze już będę przygotowywać te okładki, tak? 29 taków, tak? Wtedy wiecie, że je wydam na Instagramie, na YouTube, tak? Wtedy wiecie, bo na stronie wiecie, co z nich będzie wtedy, a tego nie będzie dzisiaj, tak? Ja wiem, bo tego jest za dużo, ale to będzie, tak? Do końca września na pewno okładki na From the Vault wskoczą, tak? O tej erze już mówiłem, więc tutaj się powtarzał nie będę, o Out Now jak najbardziej, ale okładki do tych utworów będą, tak? One nie zginą, tak? Dobrze? Bo zimna herbata, tak? I Wonelie o tych aktualizacjach to już mówiłem, bo tam na poprzednim filmie, więc tutaj się powtarzał nie będę. To jest do zobaczenia, to jest do zobaczenia. Zresztą kto widzi, to wie, prawda? Wiem, że słuchacie, więc bardzo mnie to cieszy. Zimna herbata jest ważniejsza oczywiście to niż to, tak. Aha, bo tu jest, aha, okej. Właśnie, bo o zimnej herbacie właśnie będę tutaj mówić, więc <laughs> bo jest o zimnej herbacie, a będę mówić o tej erze, nie? No właśnie, dobra. Okej, bo ona jest ważna, bardzo ważna, tak, ważna, bardzo, ale w biografii linkowej i pisemnej macie zimna herbata Out Now i macie, że zimna herbata From the Vault is here, nie? Że nie macie listy here już, tak, nie? Ale macie z bomby zimna herbata, nie? No, to wy wiecie, nie? Wiecie, o co mi chodzi, nie? No, dobra.
Bo inne rzeczy też w biografii macie tak pisemnej linkowej, a inne rzeczy też są ważne, lód, bo też o lodzie mówił, tutaj nie będę, tak, bo tutaj będę o tych erach, ale na trzecim filmiku będę mówić o tym, tak, najpierw o tym, potem o tym i potem o tym, dobrze? No, dobra, bo coś musi być na odcinkach, nie? A nie może być tego samego, tak jak ostatnio było, nie? No. Dobra, bo to wszystko tak z tych rzeczy, bo z Wondelie też macie tam tchórnie do słuchania, tak, z opis zapowiedziany ostatnio był tak troszkę do tego albumu, wariantu, tak, zachęcam streamingu, tak, tego wariantu, fizycznie on do kupienia będzie, spokojnie, osobną pudełku, tak, na jego folią, tak, czyli bez torba, kasetka bez torba, tak, spokojnie, Lisa jak najbardziej, i to wszystko, tak, dobrze, bo aktualizacja z available soon available now na stronie, tak, na widok staw to też było tak ostatnio zrobione, tak, więc to też macie. Na From the Vault też te znaczki tak też dałem, prawda? To dałem, to dałem, to dałem. No delikatny też dałem link do audycji, tak, odświeżony, tak, link do audycji delikatny, to też macie do słuchania, tak. O tej mówić nie będę delikatny, nie, ale od te ery są o wiele ważniejsze, ale delikatne też macie do słuchania, tak, bo dostępne do streamingu, tak, delikatne jak najbardziej, w różnych formach, prawda, na Polska Activity i na osobno i na audycji, dobrze? Więc to macie tutaj, tutaj i tutaj, wszystko do słuchania, delikatne, tak, zachęcam do słuchania, też ważna era i to wszystko, tak, dobrze? To tyle, to tyle, tak, to tyle i lecimy z tym. To będzie sobie całe życie, dobrze? Bo to jeszcze to ery, a to przypomnieć jeszcze, nie? Bo tam nie zdążyłam, nie? No właśnie. Dobra, bo oczywiście tam, jeżeli chodzi o... Bo audycję delikatnie już mówiłem, nie? Że macie link dostępny do słuchania, tak, tam dodany ostatnio był na stronie, tak, zresztą na YouTube też to było, na Instagramie też to było sety, niestety, więc to tam jest, w razie czego audycja delikatnie fizycznie będzie do kupienia, wiecie, tak, czyli winyl za torba, tak, to wiecie. Takiej folią, tak, wiecie o tym, nie wariant winylowy, brązowy, torbowy, CD, tak, spokojnie to będzie, to audycja delikatna też do kupienia będzie, bo to jest wydanie, tak, to jest wydanie, to jest audycja oczywiście, to jest wydanie, tak, więc fizycznie to będzie do kupienia. Dobra, spokojnie, tak. No, odnośnie Oblicze serca rosa życie, to też jest ważna era, tak, to jest też ważne, tak samo ważna era delikatnej różowej tła, oczywiście, więc oczywiście tam Zechira, Oblicze serca rosa życie na YouTube, na stronie, tak, oficjalna płyta Sunday CD, tak, macie właśnie Magic Cover jeszcze z streamingu, tak, z Oblicze serca rosa życia. Oczywiście pudełka do Oblicze serca nie ma, tak, nie ma filmu montażowego, tak, nie ma więcej wariantów, bo wiecie, że do Oblicze serca rosa życia jest tylko jeden cover, tak, bo tam jest official cover, a tutaj jest Magic Cover, nie? No właśnie, więc cover jest jeden, tylko tak na fizycznie, tak, ale fizycznie to będzie do kupienia, bo to jest płyta, tak, bo materiał jest ten sam oczywiście, ale wiecie, że okładka, tak, zdjęcia są inne, tak, filmik zresztą też jakiś twórczy był na ten temat, filmik z kamery na temat Magic Cover też kiedyś były, tak kiedyś to było, tak na pewno, zachęcam do zobaczenia, bo to było kiedyś, to było, więc spokojnie to tam jest wtedy, ale do słuchania Oblicze serca macie na YouTube na stronie, bo na Instagramie tej ery wydanej nie macie, ja wiem, bo ja nie będę wydawać, bo nie planuję jej na Instagramie wydawać, na Instagramie na pewno nie, ale na YouTube ją macie, tak, na stronie ją macie, oficjalna płyta, macie Magic Cover, więc zachęcam do streamingu, tak, za taków, tak, Oficjalny wariant i Magic Cover, tak, CD, kasetka, bez torba, tak, tutaj na jakiej folia, tutaj, tak, na CD 16, tak, na kasetce 16, na winylu dla sobie, 8 tutaj, 8 tutaj, tak, od 1 do 8, tak, czyli od Zmora, tak, Zmora też, piosenka na jajku, czy to właśnie, o, trofeum do właśnie Zmora i do Kocham lubię, kocham, nienawidzę, nie? Ale nie chodzi o was, nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o tych ludzi, których jest ta płyta, wiecie, bo o ludziach to jest płyta, to wy wiecie, nie? No właśnie, nie będę o tym mówić, bo to jest płyta, tak, płyta jest o nich, a nie, to nie jest o was płyta, tylko o nich, ale to jest era życiowa, tak, bo prywatnie ona jest taka, tak, a wydany ją macie jeszcze inaczej, ale materiał jest oczywiście ten sam, nie? Na to i na to, nie? No. I też oczywiście ma, jest, wiecie, że osobiste ma podłoże i prywatnie, i właśnie twórczo, nie? Bo wydane ją macie. Wiem, że słuchacie tej ery, tak, wiem, że jest popularna, ceniona, udostępniana, więc bardzo mnie to cieszy, tak? Fizycznie do kupienia będzie, tutaj zestaw, tutaj zestaw, tak, tutaj, tu, tutaj to, tutaj to. Bluza torba też do okładki małej oficjalnej płyty też będzie, tak, do Magicowej też będzie bluza torba, 16 traków, tak, do kupienia fizycznie. Era o nich, tak, nie o was, tylko o tych ludziach, których nie znoszę, ale to jest o nich płyta, więc zachęcam do streamingu i to wszystko, tak, z tej ery to tyle, bo 10. minuta, super, a jeszcze muszę mówić o tych, nie? No właśnie. Ja tu gadam i gadam, a ja to chciałem tylko przypomnieć, nie? Ale zachęcam słonie, byście życia Out Now na YouTube na stronie, dobrze? No, bardzo życiowa era, tak, jakby takie życiowe doświadczenia, tak, moje bóle, tak, względem nich, tak, nie was, tylko nich, ale zachęcam, bo to jest też osobista płyta, dobrze? Fizycznie ona będzie do kupienia. Magicowe też będzie fizycznie do kupienia, ja nie wiem oczywiście, bo tutaj pewnie od czekolady, nie? No, nie, no, ja nie wiem. <laughs> Dobra, ja to się wkurzam, ale nie na was, nie? Bo tutaj się pobrudziło, wiecie? Nie wiem, nie zauważyłem tego wcześniej. Ale mniejsza o to, nie? Ważne, że to, bo pot też pajacuje, pot też, ale wiecie, że ja się myłem wczoraj, nie? No właśnie. Bo dobry fakt, tak gdzie pata odcinek życia, to są ważniejsze ery niż życia, bo tam nie jest From the Vault, a to są From the Vault już, tak? Bo dobry fakt, oficjalny single i Perfect Cover, tak? Jest hit na YouTube, na stronie, na Instagramie, tego życia jakieś były, tak, do tej ery, tak, filmiki twórcze, filmiki typowe, tak, film z kamery, tak, z życiem też były jakieś dostępne do oglądania, tak, zresztą one są dalej, na YouTube, na stronie, na Instagramie, tak, jakieś to było, tak, na stronie było od życia, na YouTube było filmy, na Instagramie były filmy, tak, jakieś na temat dobry fakt, to była bardzo ważna era, tak, najnowsza era życiowa, tak, bardzo ważne wydanie, tak, jakby ból mojego serca, tak, względem pewnej osoby, tak, której oczywiście niby ją lubię, ale jednocześnie tak mam do niej urazę, tak, cały czas, nie do was, tylko do tej osoby, o której jest dobry fakt, ale o tym jest singiel, trochę do streamingu, tak, bo fizycznie do kupienia dobry fakt będzie jako single CD, vinyl CD, kasetki nie będzie, ani do tego, nie do tego, tak, ale wariant bezowy torbowy do oficjalnego singla i Perfect Cover to już do kupienia jakiś będzie, bo ja to już mówiłem nieraz kiedyś ja to mówiłem, więc fizycznie oczywiście dobry fakt będzie do kupienia.
Bo single CD, bo wiecie, że tą cenę co macie na dobry fakt, tak na oficjalnym single i na The Perfect Cover, z jak najbardziej, to wiecie, że jest na wariant też winylowy, bluzowy, torbowy, CD też, ale bo na jakiej folii to wiadomo, że proszę to i to, że ma to i to, zapisany vault, tak na CD, nie winyl, na bluzę, na torbę, tak, że bluza, bluza, torba, torba, CD, single CD, winyl CD, prawda, i tak samo na Perfect Cover, winyl CD, single CD, tak, bluza, torba, na jakiej folie to wiadomo, że Perfect Cover ma to i to, że proszę to i to, w środku tutaj inne, tutaj inne, tutaj inne, tutaj inne, na warianty winylowe te same, tak, tutaj inne, te fotki co macie na to i na to, tak, na ten wariant i na ten wariant, zachęcam do streamingu, bardzo ważna era, tak, też cena, zresztą produkt wydaniowy w biografii macie linkowej, prawda, Dobry Fuck on the World, kieruję was do strony, tam gdzie jest ten single, więc spokojnie to tam jest wtedy. Ja pewnie, oczywiście tak mówiąc nawiasem, ja pewnie już nie zdążę mówić o tym, bo o tym zdążę powiedzieć, a o tym nie zdążę, nie? No super, naprawdę. Ale najwyżej tą erę powiem, przypomnę tą erę, przypomnimy sobie na tym filmiku trzecim jeszcze, nie? No, bo wiecie, że my się widzimy jeszcze na trzecim filmie dzisiaj. Dobrze? A wracając tak to Dobry Fuck on the World is a hit, jak najbardziej. Bardzo ważny fakt, oczywiście. Tytuł kontrowersyjny, tak, ale to jest też bardzo ważne, ale wiecie, że dobry fakt jest tylko w refrenie, tak, bo tytuł się odnosi do całości utworu, a nie do poszczególnego jakby tego, bo do osoby to osoby, oczywiście do tej osoby, tak, której niby ją lubię, ale tak nie lubię. Ale zachęcam, bo to jest też ważne wydanie, tak? A co zimnej herbaty, to też macie produkt wydaniowy, tak, linkowy. Bo dobry fakt, bo to jest tak samo cena era jak zimna herbata, oczywiście, ale zimna herbata też jest bardzo cenna, bo to jest inna osoba i tu jest inna osoba, tak, a to jest bardzo cenna i to jest bardzo cenna, bo prywatnie te ery są inaczej, tak, ja wiem, ale wydanie ją macie, zachęcam, bo wariant, oficjalny wariant i fantasy też tutaj zimnej herbaty jest, być jest, prawda, jakieś było od życia, nie od życia, tak, linkowe, setowe, filmy z kamery, filmy twórcze też kiedyś były na temat tego wariantu właśnie nie Magic Cover, tylko Fantasy Cover, tak, więc zachęcam do streamingu, tak, to jest ważne fizycznie, będzie to i to, tak, zestaw tutaj i tutaj, kasetek nie będzie, nie ma filmu montażowego, tak, nie ma pudełka, tak, do zimna herbata bez przesady, to jest bardzo ważna era, tak, ja wiem, ale fizycznie do kupienia będzie tylko CD, winyl, bluza torba i do Fantasy Cover też, CD, winyl, bluza torba, tak, i folię to wiadomo, że proszę to i to, że ma to i to, bo oficjalna single, tak, wiecie, że te ceny, co macie na oficjalną płytę, wariant zimna herbata, tak, i na Fantasy Cover, The Hit, bardzo gorąco zachęcam, to właśnie jest na wariant winylowy, bluzowy, torbowy, CD, prawda? Single CD, winyl CD, tak, bluza torba, tak, na ich folii to wiadomo, tak, w środku tutaj, tutaj te, tutaj te, tak, na warianty winylowe te same oczywiście. I to wszystko, tak? Bo będziemy chyba zapisany Word, tak, że proszę to i to, że ma i to, fantasy cover, że proszę to i to, że ma to i to. Dobra, to wszystko w tym filmie, dobra? A my się jeszcze widzimy na trzecim filmie dzisiaj, nie? To powiem na kolejnym filmie, dobra?